Mili Państwo, cześć, dzień dobry. Te dłonie dotkną dziś legendy. Dobra, tam dupę legendy. Żadna legenda tu się nie pojawi. Aczkolwiek firma dość dobra, można by powiedzieć, szczególnie jak na standardy chińskie. Ponieważ jest to firma, która stacjonuje w Chinach. Nie ta. Ta. Poręczna, gabaryty w sam raz. No dobra. Co my tu mamy? Firma, która założyła się była, powstała bodajże w 2012 roku. Jakoś tak by było. I od 2012 roku zbiera bardzo pochlebne opinie, ponieważ ich celem było wyrównanie jakości innych dobrych producentów. No i być może prześcignięcie ich, kto ich tam wie. Ale o czym mowa? Firma, która nazywa się Kizer, a która jeszcze nie gościła u mnie w moich rękach, dłoniach, ani też puść arsenale, zestawieniu, filmach, nagraniach, w niczym po prostu. Ale dziś jest ten dzień, że sam przekonam się, gdzie po tych palcach, jaki to jest produkt. Taśmę, tak pozdrawiam sprzedającego. Taśmę użyłeś bardzo dobrej, przyznaję. No i paczunia. Ależ logo błyska po ślepiach. Kizer, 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 Kizer. Taki oto pan. No tak, no. Może w to uwierzę zaraz, jak przekonam się, jak ten nóż się zachowuje, jak wygląda. Pasja, duma. Performance. Tak. Kolejna szmatuńka do kolekcji. Może zacznę je też zbierać. To ciekawe, taki ładne logo. No czemu nie? To tak.
Kieszonka, koperta też całkiem sympatyczna. Taki miły akcent, coś nowego, coś innego. Coś. Możemy sobie, to jest dwie wersje dla czytających i dla oglądających. Jestem zdecydowanie oglądającym, więc skupimy się na tej części. Tak, tu panowie coś robią. Okej. Za wiele też nie poczytamy. Proszę bardzo. Jest to Kizer, model Gemini Gemini, który od jakiegoś czasu zawiesił się w moim oku. No i postanowiłem, że trzeba by go sprawdzić. Skoro nadarzyła się sposobność, to dlaczego by nie? Na okładzinach micarta jest to średniej wielkości, właściwie może nawet nie średniej, tylko mniejszej wielkości składak. Tak jak mówiłem, micarta, klips, tak szczerze mówiąc, taki trochę biedny. Ani to duże, ani głębokiego noszenia. Taka odblaszka taka. Ale reszta, micarta, mimo takiej surowości swojej, sprawia ciekawe wrażenie. Takiego czegoś jeszcze nie dotykałem. Ale teraz może po raz pierwszy inauguracyjnie. I ciach. I mamy 184 mm nóż. Czyli taka moja bajka, powiedzmy, coś w moich wymiarach, które najbardziej mi pasują. Kizer. Długość ostrza bodajże 83 mm, grubość 2,8. Nóż projektowany przez Raya Laconico, którego zaraz zobaczymy. Zobaczymy? Rayu. O, Rayu. Mamy cię. Ray Laconico. No skoro już zaprojektował, no to oceńmy, zobaczmy. Liner lock, czyli taka podstawowa wersja, najczęściej chyba wypuszczane noże z tą blokadą. Szczerze mówiąc wygląda dość, nie chciałbym tu obrazić, ale dość biednie, ponieważ jest bardzo cieniutka, ale dość jest taka dość fajnie napięta i sztywna. Nóż otwiera się, jak się otwiera? Z delikatnym takim oporem. Z delikatnym oporem. Aczkolwiek jak na coś nowego, nieużywanego, no to ma do tego prawo. Blokada, że składa się dość, dość fajnie. Mamy do czynienia z obsługą Na łożyskach, czyli łożyskowane ostrze. Jak kto woli, ale moim zdaniem, jeżeli chodzi o użytkowanie, tak zwane klikanie, niektórzy lubią, no to na pewno na plus. Sama głownia, samo ostrze, no to jest stal N690, czyli takie nic specjalnego. W sensie średniak, nie jakiś słaby zawodnik, nic też ponad normę. Taki średnia stal, która jest przyzwoita. Od tyle. Na głowni mamy szlif płaski do samej góry, co na pewno dość dobrze ułatwia jakieś cięcie, krojenie, szczególnie przy niezbyt dużej grubości. Co? Wykończenie na stonewash, czyli takie tutaj. Jak opisać stonewash? Jest to wykończenie, które ukrywa ryski, ponieważ samo w sobie już jest delikatnie. Czy to będzie widać? Troszkę to widać. Samo w sobie jest takie już jakby porysane. No taki styl, taka stylowa po prostu. Co tu wielce wymyślać. Fajna rzecz, jeżeli chodzi o zużywanie się noża, ponieważ ukrywa jakieś delikatne ryski, które mogą powstać przy użytkowaniu. Jest to bardzo spoko. Co jeszcze? Co tu mamy? Fajny akcencik w postaci tych kolorowych śrubek w takim niebieskim kolorze. Tutaj dystans między okładzinami jest bodajże, wygląda jak G10 albo może micarta. No te okładzinki takie dość cienkie. Sama rama też taka, nie chciałbym urazić, ale licha. Może jakość materiału jest dobra. Zamyka się, otwiera bardzo fajnie. Jak widać. Jak widać na załączonym obrazku, wszystko płynnie, wszystko bardzo ładnie. Kształt jak kto lubi. Mnie osobiście się podoba, ponieważ jest zgrabny. Cóż? A no tak. Nie jestem na 100% pewny, czy on był wcześniej używany, czy jest to krawędź tnąca fabryczna, ale mimo wszystko sprawdzimy, no bo origami samo się nie zrobi. Więc krawędź.
Ma jakieś takie swoje zawahanie w pewnym momencie. Nie wiem, czy to jest kwestia jakiegoś uszkodzenia, czy po prostu kartka stawia mu niepożądany opór. Ale mimo wszystko myślę, że to jest takie 7, 6,5 szwów na 10. No takie, tak, 6,5 bardziej. Ale przechodząc do rzeczy, dziś, w dzisiejszym odcinku, jak to było? Co to było? Origami Polska? Kurde, czy coś? Będziemy robili 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Co ma 8 odnóży? No, ośmiornica. Ośmiornicę robimy tak. Zabrakło jej trochę głowy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ośmiornica. No trzeba trochę wysiłku w to włożyć, bo to... Origami, nikt nie mówi, że origami jest łatwe. A jest trudne. Więc ośmiornica, prawda, pływa w wodzie, w oceanie i ona tak pływa. Ośmiornica. Moje pierwsze wrażenia. Surowa, aczkolwiek bardzo przyjemna w dotyku i w patrzeniu się na nią micarta. Fajny akcent w postaci kolorowych niebieskich śrub. Również na plus wykończenie stonewash. Stal, tak jak mówiłem, średnia, krawędź tnąca.
Też średniaczek, jeżeli chodzi o samą ostrość. Obsługa nawet lepiej niż średnio. Bardzo sympatycznie, bardzo płynnie. Myślę, że jestem zadowolony z tego pana. I tyle. Dziękuję. Pozdrawiam. Do następnego. Cześć.